Dziś mamy taki bardzo radosny dzień, jest to Dzień Dziecka, organizujemy i mamy zaproszonych troszeczkę gości. To są goście, którzy będą, że tak powiem, szerzyli muzykę wśród naszych właśnie pań, naszych mieszkanek. Będą to dwa zespoły disco polo, którzy zgodzili się przyjechać i wystąpić dla naszych właśnie mieszkanek. Pomimo, że są no może w takim tym wieku troszeczkę to jest taka dorosłość już dziecka, tak można określić, ale też niespodzianki czekają i będą te niespodzianki, a chodzi też o integrację, bo zaprosiliśmy też uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy w Łomży, żeby też razem tutaj do nas przyszli razem i spędzili troszeczkę czasu. Wspólna zabawa, integracja, wata cukrowa, wiadomo, jakieś napoje, coś słodkiego, tak jak każde dziecko lubi. Tak samo i też ten dzisiejszy dzień będzie taki, mamy nadzieję, wspaniałym, fajnym wydarzeniem tutaj w naszym właśnie domu. Nasze mieszkanki czekają na wszelkiego rodzaju takie, nazwijmy to, spotkania integracyjne, poprzez nawet to, że mamy w DPS-ie tak zwany kącik urody, czyli też wchodzi o fryzury, paznokietki i temu podobne rzeczy. No tak jak każde panie, no chcą czuć się po prostu w tym dniu tak wyjątkowo, no chcą być zauważone.
Mam swoje zajęcia, układam układanki, przedstawienia różne, w kapeli gram.
Będzie zespół Disco Polo Aqua Boys Forever. Będziemy tańczyć. Bardzo lubię disco polo.
My lubimy Dzień Dziecka, bo dużo rzeczy dostajemy.